No to cóż, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak w sposób naturalny olejkami eterycznymi można wspierać pracę tarczycy, a tak naprawdę chciałam się z Wami podzielić moją historią na ten temat, dlatego że to jest rzecz, która no bardzo odmieniła tutaj, tutaj moje życie i pierwsza, po któ-, przez którą sięgnęłam po, po olejki. Więc jeżeli jakby macie problem z tarczycą, no to rzeczywiście myślę, że <laughs> potrzebujecie wiedzieć tych informacji, które tu właśnie są. U mnie Hashimoto zdiagnozowano szesnaście lat temu, potem niedoczynność tarczycy. No i, i w zasadzie zanim w końcu mnie zdiagnozowano, to minęło jakieś dwa lata. Ja to oczywiście jak większość z nas zwalałam na zmęczenie, dużo pracy, no oczywiście tyłam, natomiast no jak tyłam, to myślałam sobie, że nieregularnie jem, mimo że to były takie gwałtowne wzrosty. Miałam takie ciało ciastkowate, mięciutkie, no ale jakby minęło zanim, troszeczkę zanim lekarz mnie zdiagnozował i zanim zrozumiałam, że to nie jest tylko przewlekły czas, bo stres, bo oczywiście też był i ja byłam wtedy w takim momencie swojego życia, kiedy tego stresu było dużo i wiemy, że wszystkie choroby o podłożu autoimmunologicznym no, wiążą się z, jakby z tym ze stresem, natomiast ten przyrost masy ciała i to wszystko to, to też doprowadziło do, do nieszczelnych jelit. I no ja bardzo żałuję, że zajęło mi to tak bardzo długo i że zajęło mi to tyle lat, więc, więc postanowiłam w swojej, w swojej przygodzie i wielkiej pasji, jaką są olejki, podzielić się tym doświadczeniem, żeby, żebyście mogły tą drogę mieć krótszą, żebyście mogły z tego doświadczenia skorzystać i żebyście mogły się w taki sposób naturalny wesprzeć. Chociaż ja tu używam, mogłybyście, a tak naprawdę to również dotyczy mężczyzn, bo na przykład mój mąż też ma Hashimoto i przeszedł tą samą drogę, którą ja. On myślę, że też chorował od dawna, ale zdiagnozowany został niedawno, no i na szczęście miał żonę, która już, jak on to mówi, mogłabym zrobić drugi doktorat holistycznego podejścia do zdrowia, więc jego już wzięłam w obroty od razu. No i co tutaj na początku jakby wiecie, no wszystkie te badania, które najczęściej występują w tych chorobach autoimmunologicznych, yy, miałam robione przez lekarza. Ja mam szczęście do cudownych lekarzy. Jest z nami Agnieszka, która mi w ogóle poleciła przecudowną lekarkę, przeboską i tak mądrą, że to w ogóle głowa jedna tego nie zmieści. No i na początku oczywiście byłam zdruzgotana i byłam taka pogodzona, że jak już mam te Hashimoto, no to ja muszę się źle czuć, to ja będę rano wstawała zmęczona, to moja masa ciała no będzie już zawsze nie taka, jak, jak była, że już nie będę, że nie będę jakby szczupła, a z drugiej strony to jest takie, czułam się zażenowana, ale czułam ulgę, że już wiem przynajmniej, co mi dolega, bo ja się czułam trochę jak w nie swoim ciele, jakbym stała obok po prostu no, siebie, krótko mówiąc, więc, więc tutaj... Tutaj jeszcze chciałam wspomnieć, że mi zajęło to wiele lat i myślę, że wiele lat jest, wiele osób jest zwodzonych, że początkowo te wyniki tarczycy wyglądają dobrze. Jednak jak macie te objawy, to ja Was zachęcam do tego, żeby dalej robić ten protokół badań, żeby nie skończyć tylko na anty-T P O, F T trzy, F T trzy, F T cztery i T S H, bo to jest troszeczkę za mało. Na przykład u mnie T S H wychodziło, ale mój mąż T S H ma w normie, a ma Hashimoto i ta, jego tarczyca jest w gorszym stanie niż moja, więc, więc no, dzięki temu, że lekarz jakby robił dalej te badania, no to, no to udało się go do końca zdiagnozować i to jest niesamowite też, jak jego życie się przez to zmieniło. Jak ja go poznałam, to on miał takie podkrążone oczy i myślałam, że takie będzie zawsze, a nie ma tego. Więc, więc też jakby pamiętajmy o tym, że że ona po prostu atakuje za kulisami i warto diagnozować się dalej, jeżeli czujemy w ciele objawy, a nie rezygnować tylko przy tych podstawowych badaniach, no bo to, co też tutaj napisałam, że dzięki temu, że mi udało się uregulować tarczycę, udało mi się opanować tą chorobę autoimmunologiczną, wyleczyć jelita, to udało mi się napisać książkę, udało mi się, <laughs> słuchajcie, skończyć doktorat i wrócić do takiej żywotności na maksa, którą ja po prostu uwielbiam i za którą mega, mega, mega tęskniłam, bo czułam się tak, jakbym była w jakimś ciele obok, a nie byłabym, a nie byłabym sobą. No i chciałam się też z Wami podzielić, że moją wielką inspiracją jest doktor Marisa Sanders, to jest osoba, która bada, która bada dawki terapeutyczne olejków doTERRA na konkretne schorzenia. Ona napisała też książkę o całym protokole leczenia hormonalnego różnych schorzeń. Ja się na grupie Zdrowie w Kropelce z Wami często dzielę mieszankami, które ona na konkretne dolegliwości proponuje, no bo wiemy, że wszystko leży u podłoża hormonów, prawda, że to jest bardzo ważne, żeby mieć je uregulowane. Tutaj jest taka lista panelu tarczycy, którego mi, który mi zrobiła już lekarka, że my tak po prostu już kompleksowo podeszłyśmy do tego. Każdy lekarz na pewno, i ja nie jestem lekarzem i chciałabym to podkreślić, że każdy lekarz na pewno sam dobiera te badania w sposób prawidłowy. Ja się dzielę moim takim doświadczeniem, ale dopiero w ten sposób zrobione badania i do tego testy na nietolerancję pokarmową jakby spowodowały, że, że mogłam wyruszyć w tą drogę do takiego zdrowia i dlatego moja grupa nazywa się Zdrowie w Kropelce, bo to jest niesamowita dla mnie magia, mega niesamowita magia, że jedna kropla olejku klasy terapeutycznej mogła tak zmienić totalnie moje życie.
No więc tutaj chciałam Wam przedstawić takie A B C zdrowej tarczycy, które, które ja zastosowałam na pewnej przestrzeni, bo tutaj mamy sześć punktów i dlaczego mówię na przestrzeni? Bo ja wyruszyłam we wrześniu tamtego roku w taką drogę kompleksowego podejścia do tej tarczycy i ta droga tak trwała do marca, więc ja jakby te wszystkie procesy, o których Wam tu powiem, no to tak naprawdę one trwały od września do marca. No nie jest tak, że ja nagle wszystkie suplementy, wszystkie olejki, wszystko naraz zastosowałam, tylko był to pewien proces. No i pierwszym z tych procesów, no to był porządek w jelitach, to jest nasz drugi mózg i to jest w ogóle podstawa. Bardzo też dziękuję Agnieszce, która tu jest, za po pierwsze polecenie lekarza, po drugie wsparcie, wiele inspirujących rozmów i ogrom wiedzy, jaki też Agnieszka ma ze swojego doświadczenia. No i tutaj, i tutaj dzięki temu jakby ten porządek w jelitach zaczął się od tego, że zrobiłam testy na nietolerancję, razem też z mężem, bo szliśmy równo. Mieliśmy jakby enzymy, pro, enzymy. Ja, mi się one skończyły, więc ja ich nie mam, teraz będę zamawiać, probiotyki, no i przede wszystkim zadbanie o, o ten obniżenie tego stanu zapalnego, czyli w naszym przypadku było to kadzidło wewnętrznie, uzupełnienie niedoborów witamin. My stosowaliśmy taki zestaw, taki zestaw witamin z doTERRY, który składa się z trzech jakby punktów. Pierwszy taki to, to jest, to jest po prostu zestaw wszystkich witamin, w tym zawierających selen. Drugi, drugi to jest, słuchajcie, mam tu tylko te dwa, bo ten trzeci mam na, na, na dole, czyli jest to jakby zestaw wszystkich witamin, jest to zestaw kwasów omega i tu z panią doktor też analizowaliśmy skład i powiedziała, że wielki szacunek dla firmy za skład tych kwasów omega. I trzeci, który, którego nie mam tu przy sobie, to jest zestaw, zestaw składników działających na poziomie komórkowym, czyli obniżającym ten stres oksydacyjny, bo jednak ten stres jest głównym czynnikiem chorobowym, to bez wątpienia. I nawet jak rozmawialiśmy o nietolerancjach i mój mąż, okazało się, że ma nietolerancję glutenu i był załamany, bo kocha whisky. No i ja mówię, to pani doktor, co, no nie będzie mógł pić. A ona mówi, nie, no absolutnie, ten stres był dla niego by gorszy niż ta nietolerancja, w związku z tym może wódkę z ziemniaków. No, od tego czasu pokochał oczywiście panią doktor i już nie, nie protestował, jak się umawialiśmy na wizyty. Więc, ale to też pokazuje, że jakby ten stres, słuchajcie, jest kluczowy i mi na przestrzeni tych szesnastu lat wiele razy lekarze mówili, obniż stres, obniż stres, obniż stres. Tylko że na stres nie ma magicznej tabletki. I, i mimo że trafiałam do cudownych lekarzy, to pewna robota jest do wykonania przez nas i my musimy zadbać o ten stres, więc ruch i dieta, no to jest podstawa, a drugie, no to mnie w obniżeniu stresu bardzo, bardzo jakby wspierają tutaj olejki i przyjmowałam też wewnętrznie D D R, olejek, taki już skomponowana mieszanka na obniżenie stresu oksydacyjnego i w tym. I ten olejek no po prostu jakby działa tak na cały układ, układ autoimmunologiczny też. Więc obniżenie stresu pierwsze, witamina D, którą polecam zbadać i to się dzielę swoim doświadczeniem. My zbadaliśmy witaminę D, mieliśmy na poziomie trzydzieści cztery, mój mąż trzydzieści siedem i pani doktor powiedziała, żaden suplement, proszę wziąć na receptę witaminę dwadzieścia tysięcy jednostek, więc to była naprawdę potężna dawka co drugi dzień. I powiem Wam, że półtora, po półtora miesiąca mieliśmy na poziomie czterdzieści jeden, pożądana przy chorobach tarczycy podobno jest to osiemdziesiąt, więc, więc jakby ta witamina D też tu jest kluczowa. Czyli podsumowując, suplementy i uzupełnienie niedoborów, bo przy Hashimoto i przy nieszczelnych jelitach my mamy siłą rzeczy tą wchłanialność mniej, enzymy trawienne, które reperują nasze, nasze jelita, olejek z kadzidłowca przyjmowany wewnętrznie, ja go też smarowałam i to było dla mnie mega też, mega też mocne, że dzięki temu pozbyłam się guzków na tarczycy, bo smarowałam mieszanką Salubel, która ma kadzidło i mirę i tak bezwiednie, nieświadomie to zrobiłam. Miałam w lipcu tamtego roku trzy guzy na tarczycy. No i biopsję, no stres ogromny. Jak przyszedł ten wynik biopsji, to powiem Wam, że on był dobry, ale ja miałam taki stres w ciele, że ja myślałam, że mi pęknie głowa, nie umiałam się wyluzować. Dopiero jakby po dwóch godzinach to puściło i rzeczywiście się cieszyłam i mówię do męża, idziemy do restauracji świętować mój wspaniały wynik. No ale potem w styczniu tego roku zrobiłam drugi raz te badanie i jak w lipcu te guzki mi się pokazały, to pytałam panią endokrynolog, czy jest możliwość, żeby one mi zniknęły. I ona powiedziała, nie ma takiej opcji. No a w styczniu tego roku okazało się, że mam jednego guzka. No poszłam też do, do doktor Macierzyńskiej, u której jestem pod opieką. Pokazałam jej te U S G, jedno i drugie od tego samego lekarza i mówię jej, że ja jestem w szoku. A ona do mnie mówi, że ona w ogóle nie jest w szoku, bo dla niej to jest oczywiste, jeżeli ja smarowałam się kadzidłem i ją to nie dziwi, jeżeli wszystkie te kroki wprowadziłam i w ten sposób o siebie zadbałam. I mój mąż też przyjmował kadzidło wewnętrznie i pani doktor, jak jeździliśmy do niej co dwa tygodnie, też mówiła, proszę to kontynuować. Było widać, jak te wyniki rozmazu krwi mu się po prostu bardzo pomagają. No jak obniżymy stres, to też dbamy o hormony. No to, co ja, no ja się od zawsze dobrze odżywiałam, tylko tyle, że i, i robiłam też wcześniej na, testy na nietolerancję, tylko tyle, że nie wiedziałam, że należy to z enzymami i z probiotykami po, połączyć. Od zawsze też uprawiałam sport i do dzisiaj jestem od niego uzależniona, ale to nie dawało takiego rezultatu, jakbym chciała. No i jakie efekty przyniosły te zadania, te, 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 te kroki, które Wam wcześniej powiedziałam? No przede wszystkim wyleczony stan jelit, więc to jest w ogóle piękne, słuchajcie, że, no, że miałam helikobakter, zapalenie żołądka, jakąś nadżerkę na dwunastnicy, no było tego dużo i czułam się fatalnie, po prostu no traciłam chęć do życia, bo gdzie wyjeżdżałam, to nic nie mogłam zjeść, po wszystkim się źle czułam. No redukcja tych guzków z dwóch do, tu napisałam do dwóch, a to jest nieprawda, do jednego. Spadek wagi, czternaście kilo, <laughs> to jest w ogóle, wiecie, dla każdej kobiety super. I to jest magia. Sobie wmawiałam przez ostatnie piętnaście lat, że jestem chora na Hashimoto i moja waga już nie może spaść. I co się okazało? Że ja nawet nie wiem, kiedy ta waga mi spadła. Ja się nie odchudzałam, nie byłam na żadnej diecie odchudzającej, ale wyregulowanie hormonów, też stosowałam taką mieszankę doktor Marizy, która jest na grupie, wyregulowanie hormonów, zadbanie o jelita, obniżenie stresu oksydacyjnego, jakby i, i probiotyki celowane, no to to jest naprawdę taka magiczna droga, uważam, do zdrowia, bo to robi, to po prostu sprząta nasz wewnętrzny dom i to trzeba zrobić sobie z tego takie A B C, rozplanować to na parę miesięcy i krok po kroku jednak, jednak realizować, bo to przynosi mega duży efekt. No i, i moim największym prezentem tego efektu, no to jest właśnie zero zmęczenia. Nawet jak mam pierwszy dzień miesiączki i ostatnio byłam na paznokciach, to aż mnie roznosiło, bo ja miałam tyle energii. Nie mam bolesnych miesiączek, a wcześniej było tak, że wymiotywałam, że w głowie mi się kręciło, no fatalnie się czułam. Nie mam huście, huśtawek nastroju. No i przede wszystkim, słuchajcie, ja po prostu czuję żywotność, ja czuję, że ja wróciłam do swojego ciała, ja czuję wielką energię, nie budzę się rano nieprzytomna, nie potrzebuję dwóch godzin, żeby się y, rozbudzić, więc, y, no więc bardzo, bardzo y, jakby polecam tą drogę, no bo to wszystko prowadzi nas do y, no po prostu radości życia. No i ja tu napisałam, że skończony doktorat, no to jest dla mnie wyczyn, bo ja, ja w, w listopadzie skończyłam pisać książkę, a w marcu skończyłam pisać doktorat, mając pracę, kancelarię, będąc biegłym i, i, i robiąc wiele różnych dzieci, rzeczy i będąc mamą, więc naprawdę ten poziom energii no, wrócił mi w sposób, uważam, absolutnie niesamowity. Chciałabym, żeby każda kobieta, która się zmaga z chorą tarczycą, zrobiła te A B C i wróciła do swojej żywotności.
i do takiej no po prostu chęci, chęci życia. Tutaj zrobiłam, ale to mi się nie uda chyba. Chciałam Wam pokazać, o, może mi się teraz uda. O, to jest właśnie moja żywotność. <laughs> To jest właśnie mój power, którego, który czuję. No i co? I teraz jak już wiecie, jakie kroki przeszłam i jak wesprzeć tą tarczycę, czyli mamy probiotyk, mamy uzupełnienie suplementów. Jeszcze może Wam tylko pokażę, jak to kadzidło wewnętrznie przyjmowałam. Ja się często tym dzielę. doTERRA ma takie kapsułki warzywne, puste już, i my to kadzidło po prostu wlewaliśmy tutaj sobie. Ja jedną kroplę, mój mąż dwie, do tej kapsułeczki, taką jedną kropeleczkę. Wlewaliśmy, ale kocham, wlewaliśmy mm, oliwę z oliwek, bo wiemy, że, że te olejki nie mają żadnego oleju w sobie, jest to czysty ekstrakt, więc muszą być, muszą mieć emulgator, czyli miód, oliwę albo cokolwiek. My dawaliśmy oliwę z oliwek i w ten sposób połykaliśmy tą tabletkę wewnętrznie. Mój mąż jeszcze się wspierał melisą, ale on rozmaz krwi miał naprawdę bardzo zły i ja się o niego martwiłam. Wspieraliśmy się jeszcze aloesem i, i to było tyle. Słuchajcie, nie mogę zmarnować tej kropli kadzidła w tej kapsułce, więc pozwolicie, że ja po i <laughs> wetrę sobie w ręce. <laughs> Więc, więc w ten sposób przyjmowaliśmy to jakby wewnętrznie. A to, czym chciałam się z Wami podzielić na dzisiejszej króciutkiej lekcji, w jaki sposób wspierać łatwo swoją tarczycę, to jest taka mieszanka, to jest taka mieszanka na, na tarczycę, którą używam. Do tego potrzebny jest nam rolon i, i dajemy tutaj, gdzie mamy moje kochane kadzidło tutaj? Dajemy do tego pięć kropli kadzidła. Pachnie to kadzidło. Kadzidło wbrew pozorom to jest ostry olejek, zawsze go trzeba rozcieńczyć. Pięć kropli olejku z goździka. Wiemy, że goździk, ci, którzy jakby znana im jest ta dieta przeciwzapalna, to na pewno jedzą kurkumę, goździk, cynamon i wanilię, prawda? To są potężne przyprawy przeciwzapalne, są po prostu na stałe w mojej, w mojej diecie. I trawa cytrynowa, o, otwarcie. Trawka cytrynowa pięknie pachnie i pięknie obniża stres oksydacyjny.
No i olejek z miry, również olejek bardzo silnie przeciwzapalny. On jest w składzie Salubel, o którym Wam mówiłam, że pozbywałam się guzków. Nie wiem, czy będzie widać, ale to jest niezwykle gęsty olejek, on się będzie długo lał. Też pięć kropli go potrzebujemy. No widzicie, on ma naprawdę gęstą konsystencję. Ja tu mam taką buteleczkę dziesięć mililitrów i zobaczcie, tutaj jest dwadzieścia kropli mm, y, olejków plus jeszcze olejek lawendowy. Tutaj mam, gdzie mam tą lawendę? Przed chwilą gdzieś z nią chodziłam. A tu mam lawendę, mam. Czyli jeszcze do tego dokładam, mm, ale pachnie. Do tego dokładam, dodam osiem kropli lawendy. No i wypełniam to olejem frakcjonowanym. Ja używam z EcoSpa taki olej frakcjonowany, dlatego żeby to rozcieńczyć, bo to są ostre olejki i poza tym, wbrew pozorom, to jest bardzo potężna mieszanka. Duża dawka terapeutyczna, dwadzieścia osiem kropli różnych olejków. Jak ktoś robi rolony, to wie, że najczęściej daje dziesięć kropli na rolon, więc to jest naprawdę bardzo potężna mieszanka. No i słuchajcie, ja w ten sposób zrobioną mieszankę zamykam sobie, mieszam. Po pierwsze mam gotową, bo nie wyobrażam sobie tarczycę, wiecie, ileś razy tak po kropelce dawać, a po drugie, przez to, że ona jest wymieszana, to po prostu smaruję raz dziennie tą tarczycę. I tyle. I to jest wszystko, co robię. Po prostu raz dziennie tą, tą mieszankę stosuję. Można ją również jakby stosować na stopy, bo ona wiadomo obniża bardzo stres oksydacyjny, bardzo obniża stany zapalne, ale ja to robię bezpośrednio na tarczycę, czyli to, co zawsze mówię na podstawowej lekcji olejkowej, że smarujemy i wspieramy te miejsca, które jakby najbardziej, najbardziej tego potrzebują. Także, także tak to wygląda. Jestem bardzo ciekawa, czy macie jakieś pytania do tego. O Boże, Basia, Basia pisze, że ma poziom witaminy dwadzieścia jeden. No to kochana, polecam Ci panią doktor zbadać witaminę i, i jakby rzeczywiście się się wesprzeć. No dobrze, no to z mojej strony w takim razie tyle. Chciałam się bardzo z Wami podzielić, w jaki sposób tą tarczycę można wspierać. Taką mieszankę można sobie jakby oblepić naklejeczkami, no i, i mieć w łazience i po prostu raz dziennie nakładając krem można sobie posmarować i wspierać w ten sposób jakby siebie. To do miłego zobaczenia i do następnej lekcji olejkowej.